Gdzie nie spojrzę, to dużo się mówi, szczególnie w social media, w kontekście narcyzów, że są to głównie mężczyźni. Oglądając i czytając różnego rodzaju treści, widzę też komentarze osób głównie takich, które spotkały się z narcystycznymi partnerami w kontekście mężczyzn. A ja pytam, gdzie są te wszystkie narcystyczne kobiety, często narcystyczne matki, które wychowały właśnie tych narcystycznych synów, czy narcystyczne córki. I jak to jest z punktu widzenia nauki i psychologii odnośnie różnic między narcystycznymi kobietami a mężczyznami? Czy są, czy to przebadano? Odpowiadam tak i w dzisiejszym odcinku o tym porozmawiamy. A mianowicie o tym, czym się różni narcystyczna kobieta od narcystycznego mężczyzny. No i jak rozpoznać taką narcystyczną kobietę, by na przykład móc się lepiej uchronić w relacji z taką kobietą, niezależnie od tego, czy to jest twoja matka, przyjaciółka, czy partnerka życiowa. Jedno z większych badań, które pokazuje te właśnie różnice w nasileniu cech narcystycznych między płciami, to jest takie badanie, w którym autorzy przeanalizowali 355 niezależnych badań, czyli tak zwana metaanaliza badań, która zbiera różne badania w całość, w kupę i bada ich związek między tym cechą, którą chcemy zbadać, między 1990 rokiem a 2013. A wszystko po to, by odpowiedzieć na pytanie, czy kobiety i mężczyźni różnią się pod względem poziomu narcyzmu. Więc na podstawie tej obszernej metaanalizy badań odpowiem na to pytanie. Wyniki tych metaanaliz badań pokazują, że mężczyźni mają wyższy poziom narcyzmu od kobiet. Różnica ta natomiast była umiarkowana, ale statystycznie wciąż istotna. I podczas takich badań, czy tam metaanalizy badań, mamy różne podskale, które badają różny poziom na przykład nasilenia narcyzmu. No i ta różnica największa pokazała, że ta między mężczyznami i kobietami jest w podskali właśnie wielkościowej. Że ci mężczyźni mają umiarkowanie większy poziom w skali wielkościowej w nasileniu poziomu narcyzmu od kobiet. Narcyzmie to jest takie przesadne poczucie własnej wartości, przekonanie o swojej wyjątkowości, przesadna potrzeba dominacji nad innymi, znaczy takie nieomylne przekonanie właśnie o tym, że się jest, nie wiem, kimś lepszym od innych ludzi. Uwaga, natomiast metaanaliza badań tych pokazała, że kobiety częściej wyrażają się w tak zwanym narcyzmie nadwrażliwym czy wrażliwym. Inna nazwa to jest taki narcyzm ukryty, który, co ciekawe, nie jest bezpośrednio ujęty w tej podstawowej skali do badania zaburzenia osobowości narcystycznej, bo w tym podręczniku do zaburzeń psychicznych, tam DSM-5 czy ICD-10 nawet, bo ICD-11 w ogóle inne rozróżnienie nasilenia cech narcystycznych wprowadza, diagnozuje tak naprawdę ten jeden rodzaj narcyzmu, narcyzm wielkościowy. Więc jak diagnozujemy narcystyczne zaburzenie osobowości według tych skal z podręcznika do zaburzeń psychicznych, to diagnozujemy tak naprawdę ten jeden rodzaj narcyzmu, ale my już udowodniliśmy, w sensie my psycholodzy i naukowcy, psychoterapeuci też, że narcyzm może być też ten wrażliwy, czyli ukryty, które nie obejmują podstawowe kryteria diagnostyczne. No i metaanaliza badań pokazała, że właśnie kobiety częściej wyrażają się w tej drugiej podskali narcyzmu wrażliwego. Co to w praktyce oznacza? W praktyce oznacza to, że narcystyczna kobieta jest częściej wrażliwa na ocenę, krytykę, odrzucenie. Częściej przejawia się w tym narcyzmie wrażliwym tak zwaną obronność emocjonalną, z tendencją do szybkiego wycofywania się, unikania sytuacji, które mogą być w jakiś sposób oceniające czy odrzucające ją, zamykania się w sobie emocjonalnego, czy posiadania tak zwanych cichych dni lub ataku obronnego, że jak ty mi, to ja tobie. Więc obronność emocjonalna kobiet może się przejawiać tym, że na łagodną sugestię zmiany swojego zachowania czy stawiania granic taka osoba może zareagować na przykład furią lub atakiem. Bardzo często może unikać sytuacji, racjonalizując sobie, że to nie jest potrzebne lub tak będzie lepiej, w których może być nastawiona na negatywną ocenę. Zamyka się w sobie po jakimś konflikcie, czyli stosuje tak zwaną bierną agresję, unikając rozwiązania danego problemu czy porozmawiania z drugą stroną konfliktu na temat tego, co się stało, tylko na przykład karze ją ciszą, czy właśnie udaje, że nic się nie stało. Ale żeby było jasne, nie wynika to z potrzeby autorefleksji, że ja potrzebuję teraz czasu, żeby się zastanowić nad tym, co czuję, żeby z tobą porozmawiać, tylko z potrzeby ukarania drugiej osoby za to, że śmiałeś mi po prostu powiedzieć coś, co mi się nie spodobało. W tej obronności emocjonalnej częściej może się przejawiać taka postawa: skoro nie jesteś po mojej stronie, to znaczy, że jesteś przeciwko mnie, taka zero-jedynkowa. Inny punkt widzenia czy inne stanowisko w jakichś kwestiach wyklucza całkowitą współpracę czy jakąś dalszą rozmowę, tylko po prostu traktuje cię jako wroga i usuwam cię ze swojego życia czy z horyzontu swojego widzenia. Obronność emocjonalna przejawia się w też ogromnej trudności do przyznania się do winy, bo błąd kojarzy się z dużym wstydem, a tego narcystyczne kobiety czuć nie chcą, no nie tylko kobiety, bo mężczyźni też, ale mówimy tutaj o cechach, które mogą się silnie przejawiać u kobiet. No dlaczego? Dlatego, że narcystyczne kobiety raczej na pewno mają schemat wadliwości, czyli kruchą samoocenę, no i każdy błąd kojarzy się ze wstydem, który może aktywować tą kruchą samoocenę, której ta osoba nie chce czuć. Dlatego nie ma takiej możliwości, żeby taka osoba się mogła przyznać do błędu i tym samym zderzyć się z tym, jak kruchą ma poczucie własnej wartości tak naprawdę. Żeby było jasne, to takie zachowania, które teraz opisuję, to nie są jakieś takie wyrachowane zachowania, które, pomijając oczywiście socjopatów i psychopatów, bo to jest inny rodzaj skrajnego narcystycznego zaburzenia osobowości, ale nie każdy narcyz czy narcyzka jest socjopatą, czy socjopatką, czy nawet psychopatą. Zakładając, że tak nie jest, że nie ma też tej diagnozy psychopatii, czy tam antyspołecznego zaburzenia osobowości, jak zwał, tak zwał, to zakładamy, że nie jest to nic wyrachowanego, tylko jest to po prostu mechanizm obronny tej osoby, żeby sobie radzić ze swoim wstydem i zranieniem, bo po prostu inaczej ta osoba nie umie sobie poradzić z tym, że w głębi swojego serca tak naprawdę nienawidzi siebie. I oczywiście to nie jest tak, że ją to tłumaczę, bo wciąż granice muszą być stawiane takiej osobie, bo ona nie może tak postępować. Natomiast moim celem jako psychologa i psychoterapeuty nie jest oceniać, tylko zrozumieć obie strony medalu, a nie tylko stawać po jednej stronie i walczyć z całą resztą ludzi. Co nie zmienia faktu, tak jak mówię, że w pewnych kwestiach nie ma akceptacji na to, żeby krzywdzić na przykład innych ludzi, bo tutaj jasne granice muszą być postawione i niezależnie od przyczyn i mechanizmów obronnych to musi wybrzmieć, że nie ma zgody na krzywdę. Inna taka różnica Bardziej widoczna w tym narcyzmie wrażliwym u kobiet w stosunku do mężczyzn może się przejawiać w tak zwanej kontroli relacyjnej. Więc kobiety mogą częściej kontrolować relacje i może to wyglądać w taki sposób, że nie przejawia się to tak jak u takiego typowego wielkościowego narcyza, który może być mężczyzną w postaci dominacji, że ktoś próbuje cię zastraszyć, czy typowo zdewaluować, czy uciszyć cię po prostu, będąc jakimś takim bardzo dominującym, ale raczej kobiety mogą tworzyć taką emocjonalną zależność, żeby manipulować twoimi emocjonami, żeby uczynić cię bardziej emocjonalnie zależnym od niej. Za pomocą przeróżnych technik manipulacji i takich, gdzie zapraszamy kogoś do tego, żeby testować naszą miłość do tej drugiej osoby. Podam przykład. Taka osoba może częściej mówić, gdybyś mnie naprawdę kochał, to byś na przykład zrobił to, co chcę. Jest to typowy przykład manipulacji emocjonalnej, gdzie ktoś nie chce zrobić to, co ty chcesz, więc taka narcystyczna kobieta, zamiast zdominować cię jak narcystyczny mężczyzna, spróbuje cię zmanipulować emocjonalnie, mówiąc, gdybyś mnie naprawdę kochał, to byś. I to jest taki typowy przykład właśnie manipulacji emocjonalnej. Czy szantażu emocjonalnego, mówiąc wprost. Innym z takich kobiecych, narcystycznych sposobów do kontrolowania relacji jest tworzenie takiego relacyjnego napięcia. Że najpierw cię uwodzi, a potem wprowadza chłód, czyli taką huśtawkę emocjonalną. Czyli jest to tak zwany najczęściej sex bombing, czyli zalewa cię uwodzeniem, flirtem, pokazuje ci, że jest zainteresowana tobą seksualnie, że jesteś dla niej taki fajny, atrakcyjny, a potem wprowadza drugą skrajność w postaci chłodu i dystansu. I w ten sposób, świadomie lub nie, tworzy rodzaj zależności emocjonalnej, bo ta osoba zaczyna przeżywać lęk w relacji z tą osobą i w związku z tym zaczyna jeszcze bardziej jej zależeć na tej kobiecie, no bo się zaczyna zastanawiać, czy zrobiła coś nie tak i że może powinna się bardziej starać, no i tak w rzeczywistości jest. Że zaczyna właśnie się bardziej starać, żeby odzyskać to, co dostała na początku od tej kobiety, czy tam dostał. Innym ze sposobów takiej relacyjnej kontroli przez kobiety jest testowanie swojego partnera przez milczenie. Zazdrość lub obrażanie się, by sprawdzić, czy mu zależy. Inny rodzaj kontroli relacyjnej kobiet to jest traktowanie tej relacji jako narzędzia do kompensacji tych kobiet, do podbudowania swojej własnej samooceny. Czyli narzędzia potwierdzającego moje poczucie własnej wartości, bo bez tego ja czuję się mniej wartościowa, jeśli na przykład mam się przyznać przed samym sobą i innymi, że jestem singielką lub nie mam, nie wiem, faceta, który ma wysokie stanowisko lub dużo zarabia lub jest jakąś szanowaną osobą, no bo przecież z biedakiem nie będę się umawiać. Więc będzie wybierać takich partnerów, którzy będą podnosić jej status, żeby sama poczuć się ze sobą lepiej, bo tak naprawdę czuje się gorzej, bo jest narcystyczna. No i tym oto sposobem na przykład nie wybierze faceta, który w jakiś sposób nie spełnia właśnie takich standardów jakichś tam wyższych odnośnie czegoś. W głębi serca jest takie głęboko być może nieuświadomione przekonanie pod tytułem: skoro ktoś ważny, wpływowy czy bogaty mnie pragnie, to znaczy, że ja też jestem ważna. No tylko, że to działa też w drugą skorę, bo skoro nie, to znaczy, że jestem mniej ważna, więc teraz muszę wszystko zrobić, żeby uwieść takiego faceta. Innym ze sposobów tej właśnie kontroli relacyjnej to jest tak, tworzenie takiej symbiotycznej relacji z facetem, w której partner jest zapraszany, mężczyzna, do tego, żeby non-stop podtrzymywać jej kruchą samoocenę i zapewniać jej o tym, że jest dla niego ważna i najważniejsza i najlepsza, bo w tle jest głęboki lęk tej kobiety i przekonanie pod tytułem: jeżeli nie jestem cały czas wyjątkowa dla niego, to znaczy, że jestem niewartościowa, czy nie zasługuję na miłość. Zaprasza taka kobieta partnera do takiego rodzaju relacji, w którym ten partner musi non-stop zapewniać ją o tym, że ona jest wyjątkowa. A kiedy tego nie robi, no to spotka się na przykład z jakimś rodzajem manipulacji, szantażem, karą, odreagowaniem, obrażaniem się, cichymi dniami, no wiele sposobów może stosować. Różnice społeczne i kulturowe również mają znaczenie w kontekście różnych różnic, jeśli chodzi o nasilenie cech narcystycznych u kobiet i mężczyzn, ponieważ mężczyźni są no, od zawsze tak naprawdę nagradzani bardziej za dominację, jakąś stanowczość, przyjmowanie kontroli nad życiem kobietami, gdzie to mówiło się, że facet jest głową rodziny i tam od zarania dziejów powinien się zajmować, zapewniać ten byt tej rodzinie i kobiecie. A kobiety z kolei były od zawsze tak naprawdę programowane na relacyjność i empatię, by stworzyć to dobre ognisko domowe, w którym tworzy się dobre relacje z innymi ludźmi. Więc to też może się przyczyniać, te uwarunkowania społeczno-kulturowe do tego, że mężczyźni narcystyczni częściej idą w narcyzm wielkościowy, a kobiety w ten nadwrażliwy ukryty. Co oczywiście nie jest regułą, bo tak jak mówię, są też mężczyźni wrażliwi i są kobiety wielkościowe. Tylko mówimy o jakiegoś rodzaju tendencji na podstawie obszernych metaanaliz badań, które pokazują nam na takie wnioski. No i to jest, u narcystycznych kobiet jest to o tyle podchwytliwe, bo bardzo często te objawy narcyzmu są dobrze maskowane poprzez te społecznie przyjęte normy, że na pierwszy rzut oka taka kobieta może się wydawać jako troskliwa, opiekuńcza, empatyczna i ten narcyzm może się ujawniać w zupełnie innej formie, która na pierwszy rzut oka nie jest widoczny, tylko trzeba wejść na przykład w głębszą relację z tą osobą, a na mianowicie w postaci na początku prawdopodobnie subtelnych form manipulacji emocjonalnej czy relacyjnej kontroli, którą przed chwilą szeroko omówiłem. Co pokazało kolejne badanie na temat wrażliwego narcyzmu? Kolejne badanie pokazało, że ten wrażliwy narcyzm ukryty jest silnie powiązany z depresją i z perfekcjonizmem. Właściwie ten nieadaptacyjny styl spostrzegania samego siebie w postaci perfekcjonizmu może często udepresyjniać taką narcyskę wrażliwą. Narcystyczne kobiety bardzo często cierpią z powodu perfekcjonistycznych oczekiwań wobec samej siebie, które nigdy ich nie mogą spełnić, w związku z tym nigdy nie będą czuły się wystarczająco dobrze we własnej skórze. Co z kolei może właśnie udepresyjniać te kobiety. Dlatego czasem jest tak, że widząc kobietę w depresji, w ogóle nigdy byśmy mogli nie spostrzec i nie zidentyfikować u niej również tego narcyzmu wrażliwego, ponieważ przyjęło się, że w społeczeństwie po pierwsze narcyzem najczęściej jest mężczyzna, a po drugie, że jest to taki typowy obraz narcyza wielkościowego, który ma rozdmuchane ego, który dominuje i tylko jest agresywny, a bardzo rzadko jest tak, że pomyślelibyśmy, że o takiej cichej osóbce czy kobiecie w depresji, że ona właśnie może, że ta depresja może być objawem jej narcyzmu. Więc jaki tutaj jest mechanizm? No właśnie tych niedoścignionych wymagań wobec samej siebie, taki lęk przed bycia przeciętną i ten nieustanna niemożliwość spełnienia swoich oczekiwań, żeby być wyjątkową, co właśnie udepresyjnia. Perfekcjonizm pojawia się tutaj jako tarcza ochronna pod tytułem jeśli będę idealna, to nikt mnie nie skrzywdzi. Ale strategia ta tylko pogłębia jeszcze bardziej swoją samonienawiść do samej siebie i zmęczenie.
Co w praktyce może się przyczynić do depresji i niechęci już wstania z łóżka. Nieustanny wewnętrzny krytyk, który powtarza nam, że muszę na coś zasłużyć i że cały czas muszę coś robić i ocenianie za każdy błąd. Depresja tak naprawdę jest efektem tego nieustannego napięcia emocjonalnego spowodowanego tymi oczekiwaniami wygórowanymi i perfekcjonistycznymi standardami, które mamy wobec samych siebie. I organizm po prostu nie wytrzymuje już tego długiego, długotrwałego stresu, więc po prostu cię udepresyjnia, mówiąc ci mam dość. Skąd się biorą narcystyczne kobiety? No najczęściej według terapii schematów, teorii psychodynamicznych, ale i myślę, że terapia poznawczo-behawioralna też się z tym zgadza, z niezaspokojonych potrzeb w dzieciństwie. Tak samo jak u mężczyzn, jak i u kobiet przyczyna jest właściwie ta sama, tylko objaw w formie wyrażania tego narcyzmu może być inny. Więc kluczowe niezaspokojone potrzeby w dzieciństwie kobiet, które przerodziły się w narcystyczne kobiety, są to potrzeby niezaspokojonej, bezwarunkowej miłości i akceptacji u dziecka. Dziecko nie było wystarczająco dobrze empatycznie zrozumiane, czyli brakowało empatii w stosunku do tego dziecka i był chłód. Nie było stabilnych i realistycznych granic i pewnego rodzaju przewidywalności dla dziecka. Dziecko sobie mogło na przykład robić co chce, albo nic nie mogło też robić, bo było tak sztywnie traktowane. Nie było wystarczająco przestrzeni do bycia sobą, do bycia autentycznym, do stworzenia własnej tożsamości. Rodzice nie wspierali rozwój swojego własnego ja i swojej własnej tożsamości, nie samodzielnej autonomii. Nie było wystarczającej też przestrzeni na wyrażanie swoich potrzeb i emocji, nie tylko tych dobrych, czyli pozytywnych, tylko też tych negatywnych, bo na przykład były one tłumione, mówiąc nie płacz albo nie przesadzaj. I najczęściej któreś z tych potrzeb lub wszystkie lub część, jeśli są frustrowane, niezaspokojone u dziecka, mogą się i przyczyniają się do stworzenia narcystycznego zaburzenia osobowości u kobiet, ale też u mężczyzn. No i z punktu widzenia terapii schematów, najczęstszym schematem u narcystycznych kobiet jest schemat wadliwości, czyli przekonanie o tym, że jest ze mną coś nie tak, jestem niewystarczająco wartościowa, dlatego muszę być teraz perfekcjonistką, żeby choć przez chwilę siebie polubić. Schemat roszczeniowości, przekonanie o swojej wyjątkowości, że jest się ponad innymi ludźmi w jakiś sposób lepszym od innych przeciętniaków. Schemat wysokich wymagań, czyli innymi słowy perfekcjonizmu wobec samego siebie i bycia surowym wobec samego siebie. Bardzo często właściwie obok, najczęściej jest właśnie schemat wadliwości i teraz ten schemat też deprywacji emocjonalnej, czyli takie przekonanie, że nigdy tak naprawdę nikt mnie w pełni nie zrozumie, że nigdy nie będzie takiej sytuacji, że ludzie w pełni mnie zrozumieją i pokochają mnie z całym zestawem cech takich, jak mam w sobie, bo spotkało mnie w dzieciństwie właśnie chłód, niezrozumienie ze strony rodziców, jakiś rodzaj samotności. Teraz mam nieustanne przekonanie, że będę nieustannie samotny do końca życia i że nigdy tak naprawdę w pełni nikt mnie nie pokocha z moim cieniem, jak to Jung mówił. Oczywiście mogą być też inne schematy. Tutaj schemat na przykład nieufności i skrzywdzenia w reakcji na jakąś krzywdę, czy przemoc w dzieciństwie, czy podatności na zranienie, gdzie mamy przekonania i przeczucia, że może nam się coś złego zdarzyć, więc się zabezpieczamy i tworzymy nadkompensacyjne strategie w postaci nadmiernej ochrony, czy agresji na wszelki przejaw zagrożenia, czy jak ktoś nas obraża. I te różne schematy, one są połączone między sobą i aktywują się w zależności od sytuacji czy triggeru tak zwanego w życiu. I w reakcji na aktywowany schemat człowiek wchodzi, czy narcystyczna kobieta wchodzi w jakiś rodzaj trybu, który ma na celu ją Czy tam mówiąc psychodynamicznie, mechanizm obronny się aktywuje, który ma na celu uchronić ją przed doświadczanym cierpieniem w reakcji na aktywowany schemat. I najczęściej takim trybem jest przede wszystkim złoszczące się wielkościowe dziecko, które reaguje nadkompensacyjnymi strategiami na ból, czyli na przykład agresją, lub to wielkościowe dziecko, które domaga się bycia podziwianą, adoracji, czy nie wiem, czy nadmiernie domaga się uwagi i atencji ze strony innych ludzi w internecie lub na żywo. I to dziecko się domaga właśnie potwierdzenia tego, że nie jest wadliwe według schematu wadliwości. Aktywuje się często zranione, wrażliwe dziecko, które czuje się odrzucone, zawstydzone i narcystyczne kobiety nie chcą się tak czuć, więc aktywują inny tryb, który ma na celu uchronić wrażliwe dziecko, a najczęściej jest to właśnie to poprzednie, czyli złoszczące się wielkościowe dziecko lub na przykład tryb tak zwanego odłączonego obrońcy, który na przykład może maskować ten ból aktywowany wrażliwym dzieckiem w postaci ironii, jakimś chłodem, perfekcją, perfekcjonizmem, czy odsuwaniem jakichś rzeczy od siebie, czy innych ludzi, które aktywują w nas negatywne emocje. No i przede wszystkim tryb karzącego rodzica, który za każdym razem jest surowy wobec siebie i mówi ci, że jest z tobą coś nie tak. I masz ten nieustający głos w głowie, który nie chcesz do siebie dopuścić, więc używasz różnych strategii, które mają ci pomóc odsunąć to od siebie głos pod tytułem nie jesteś wystarczająco dobra, bo tak naprawdę miałaś surowego rodzica, który traktował cię po prostu źle i teraz ten głos się w tobie uwewnętrznił i za każdym razem, kiedy pojawia się trigger, który aktywuje ten schemat wadliwości, to może się ten głos w głowie pojawić. Zatem podsumowując, narcystyczna kobieta nie rodzi się zimna, wyrochowana, chłodna, z chęcią do niszczenia <laughs> innym ludziom żyć i manipulowania w relacjach. Ona się po prostu tego nauczyła poprzez najczęściej niezaspokojone potrzeby w swoim dzieciństwie, czy niedostateczne dobre traktowanie przez swoich rodziców, czy bliskich osób, które były odpowiedzialne za wychowanie. Oczywiście, że inne powody też są możliwe, tutaj temperament, jak może mieć ktoś bardziej taki, ale to nie temperament warunkuje tylko to, że ktoś ma zaburzenie osobowości, więc można mieć wszelakich temperament na przykład choleryczny, a i tak to nie musi rozwinąć zaburzenia osobowości. Czy różne doświadczenia społeczne, traumatyczne w ciągu życia, oczywiście, że to też mogą mieć wpływ, natomiast my wiemy, że najczęściej długofalowo mają wpływ na rozwój tych zaburzeń osobowości, w tym narcystycznego zaburzenia osobowości u kobiet, to niezaspokojone potrzeby z dzieciństwa. I ten perfekcjonizm, domaganie się uwagi i te wszystkie strategie, które opisałem dzisiaj w postaci manipulacji, agresji i tak dalej, służą tylko tej osobie jako strategie, najczęściej nieuświadomione, do radzenia sobie ze swoim poczuciem bycia wiecznie niewystarczającą, zdeprywowaną emocjonalnie i tak dalej, i tak dalej, tak jak dzisiaj opisywałem. Ta osoba radzi sobie jak może, żeby przeżyć w świecie, w którym jest nauczona, że jako dziecko była warunkowo kochana albo w ogóle nie była i wykształciła w sobie przekonanie, że nie jest wystarczająco dobra i nie zasługuje na miłość, więc teraz stara się jako dorosła osoba przetrwać tak jak potrafi, żeby nie nienawidzieć ciebie. I oczywiście, że to nie jest dobry sposób na przetrwanie i to wymaga terapii długoterminowej i nieustannych konfrontacji empatycznych i stawiania granic, ale jakby patrzymy na to z drugiej perspektywy też próbując to zrozumieć, skąd to się wzięło, a nie tylko oceniać, że ktoś jest taki siaki, No bo już wystarczająco dużo ocen jest na lewo i prawo. I tak jak mówię, <clears throat> tu niczego nie romantyzujemy, tak jak tam czytałem w internecie komentarze pod swoimi rolkami na temat narcyzmu. My niczego nie normalizujemy w rozumieniu, że to jest okej, że ktoś tak nas tak traktuje. My próbujemy zrozumieć przyczynę, bo tym się zajmuję między innymi. Jestem psychologiem, który próbuje zrozumieć ludzi i ludzką psychikę, nawet tą taką bardzo pogmatwaną, która może się przyczynić do krzywdzenia innych, a nie do oceniania kogoś, bo to nic tak naprawdę nam dobrego nie da. I oczywiście, tak jak mówię i podkreślam to cały czas, nie ma zgody na krzywdę i na to, żeby ktoś nas traktował w taki, a nie inny sposób i to często, o czym będę mówić w kolejnym odcinku, wymaga nawet urwania relacji z taką osobą, jak stawianie granic nie da rady. Ale to myślę, że poruszymy już w kolejnym odcinku, w którym już bezpośrednio opowiem o tym, jak chronić siebie w relacji z narcystyczną kobietą i mężczyzną. Tutaj w tym odcinku poruszyliśmy po prostu temat, żeby pokazać te różnice i lepiej zrozumieć. No, mam nadzieję, że ten odcinek był ciekawy, interesujący. Jeśli jesteś ciekawy kolejnego odcinka odnośnie tego, jak siebie chronić w takiej relacji, to zostaw komentarz na dole, żebym wiedział, że warto nagrywać. Do zobaczenia.